Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pieczemy chleb bananowy. Ogólnie jest bardzo średnia pogoda, typowo listopadowa, nie majowa. Pada deszcz, jest zimno, pochmurnie, wieje wiatr, no tragedia. Ale jest jeden haczyk, bo ja lubię taką pogodę, szczególnie jeśli siedzę w domu. I taka pogoda kojarzy mi się właśnie z taką typowo jesienno-zimową aurą. Nie wiem dlaczego, jak jest zimno na zewnątrz, to ja po prostu mam ochotę od razu coś upiec, więc dzisiaj właśnie to zrobimy. Ja znalazłam przepis na internecie a propos chlebka bananowego z mąką ryżową. To mnie właśnie zaciekawiło, bo ta mąka ryżowa może sprawić to, że ten chleb będzie bardziej taki delikatny i nie będzie ta konsystencja taka bardzo zbita i nie będzie go trzeba od razu popijać czymś, żeby, wiecie, żeby to przełknąć. Więc ten pomysł bardzo mi się podoba i ja Wam napiszę w opisie cały przepis i proces y, robienia tego chlebka. A chciałabym tutaj powiedzieć, że jest to bardzo łatwy przepis, bardzo szybki i bardzo prosty, to jest to samo co bardzo łatwy, ale naprawdę tego się prawie nie da zepsuć. Mówię prawie, no bo wiadomo jak z piekarnikami czasami. Ja mam akurat ten problem, że um, ja mój piekarnik musiałam trochę wyczuć, więc jeżeli jest napisane w przepisie, żeby piec w stu siedemdziesięciu stopniach, to ja piekę w stu pięćdziesięciu. Po prostu piekę na oko, do suchego patyczka. No chyba że jest to brownie, no to wtedy trochę inaczej podchodzę do tego tematu. Ale właśnie ten chlebek bananowy powinien mieć suchy patyczek na końcu, jeżeli jest dobrze wypieczony właśnie. No i piec się chyba w stu siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu stopniach przez około czterdzieści pięćdziesiąt minut. Zaraz zobaczę jeszcze dokładnie. I też zobaczę, jak z moim piekarnikiem to będzie. No i będę Wam tutaj wszystko pokazywać po kolei, jak to wygląda.
No to zaczynamy sobie oczywiście od przygotowania wszystkich składników. Do chlebka bananowego oczywiście potrzebujemy bananów, najlepiej tych dojrzałych. Ja użyłam dwa i pół banana, dwa jajka, trzydzieści gramów skrobi ziemniaczanej, sto dziesięć gramów mąki ryżowej. Jak widzicie, wszystkie te mąki mają oznaczenia bezglutenowe, więc na takie właśnie polujcie. Do tego pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej. I ja dodałam pół łyżeczki cynamonu, chociaż lepsza byłaby jedna łyżeczka cała. I siedemdziesiąt gramów jakiegoś tłuszczu, u mnie było to właśnie roztopione masło. W pierwszej kolejności zabieram się za banany, obieram je i miażdżę widelcem. Moje banany były dosyć żółte i myślałam, że będą miększe, ale jak widzicie, są dosyć twarde i używam dosyć sporo siły, żeby je zmiażdżyć. Ten chlebek bananowy wyszedł też bardzo spontanicznie. Niedawno kupiłam banany, ale coś mnie od nich odrzuciło. Więc pomyślałam, że zrobię z nich chlebek bananowy i po prostu w takiej postaci zjem banany, żeby ich nie zmarnować.
Dwa banany rozgniecione, teraz bierzemy się za trzeciego. Tego przekroję na pół i tylko tą połówkę zmiażdżę do naszej masy bananowej, a drugą połówkę zostawię na ozdobienie naszego chlebka bananowego już na samym końcu. Jeszcze troszkę miażdżę tą całą masę i przelewam wszystko do większej miski. I w pierwszej kolejności dodaję mokre składniki, czyli u mnie jest to roztopione masło, a także dwa jajka. Teraz to wszystko dokładnie mieszam i zabieram się za składniki suche. Dodaję trzydzieści gramów skrobi ziemniaczanej. I teraz odmierzam sobie sto dziesięć gramów mąki ryżowej. Teraz dodaję cynamon i jak widzicie, ja tutaj nie chciałam przesadzić, więc stwierdziłam, że dodam pół łyżeczki cynamonu. Ale po spróbowaniu chlebka wydaje mi się, że taka jedna łyżeczka byłaby o wiele lepsza. Dodaję do tego pół łyżeczki proszku do pieczenia, a także pół łyżeczki sody oczyszczonej. Pamiętajcie, żeby czytać skład, bo zazwyczaj w sodzie oczyszczonej mamy śladowe ilości glutenu. No i teraz to trzeba wszystko znowu zamieszać, wszystko delikatnie, żeby się nie porozsypywało. No i ciasto mamy gotowe. Jak widzicie, ono jest bardzo łatwe w przygotowaniu, zawiera nie tak dużo składników. A przelewam sobie teraz ciasto do mojej silikonowej foremki. I powiem Wam, że właśnie ta foremka jest o wiele lepsza, nic tutaj nie przywiera, wszystko ładnie odchodzi po upieczeniu. Jedyne co, to forma rozłazi się delikatnie na boki, jeżeli jest dużo tego ciasta i jest ono ciężkie. No i teraz biorę tą połówkę banana i przyozdabiam sobie mój chlebek właśnie tak z góry. On się tak w piekarniku też fajnie przypiecze, no i fajnie wygląda. O, widzicie, tutaj poprawiam właśnie tą formę, żeby tak się nie rozlazło to wszystko. No i gotowe, wstawiam do piekarnika. U mnie było to na sto pięćdziesiąt stopni na czterdzieści minut. W przepisie jest trochę inaczej, więc podam Wam tak, jak było w przepisie. Tutaj chlebek po dziesięciu minutach pieczenia się delikatnie już sobie rośnie. No i po czterdziestu minutach wygląda właśnie w ten sposób. Sprawdzam patykiem, czy wszystko jest już upieczone. Tutaj blisko właśnie tego banana również było sucho, więc mogę go wyjmować z piekarnika.
I tak prezentuje się mniej więcej po pięciu minutach studzenia. No i zobaczcie, forma nie jest już gorąca, wszystko ładnie tutaj odchodzi. Więc chlebek przekładam sobie na deskę. No i jak zobaczycie, forma robi od razu takie fajne wzorki. Teraz delikatnie obracam do góry nogami i kroję pierwszą kromeczkę chlebka. Powiem Wam, że jak ja robiłam wcześniej chlebek bananowy, kilka lat temu właściwie, to on był taki, wydaje mi się, ciemniejszy. Ale dzięki mące ryżowej właśnie wyszedł w takim kolorze. No i chyba najważniejszy moment w tym filmie to...
Teraz przeprowadzimy bardzo ważne badanie, czyli test smaku tego chlebka. Zobaczcie tylko, jak on super wygląda. Jest jeszcze delikatnie ciepły. Wygląda tak. Jeżeli chodzi o chlebek, to jest dosyć taki mięciutki, fajniutki. Mm. Mm. <laughs> Ogólnie ta masa nie była taka zblendowana bananowa, więc tutaj są jeszcze kawałki bananów. I to smakuje o wiele lepiej. Możecie zobaczyć, tutaj właśnie są takie żółtawe plamki, to są właśnie takie banany. Kurde. Mm, ale powiem Wam, że ten chlebek ogólnie jest bardzo fajny i tak nie zapycha. Mm-hmm. Jeżeli chodzi o pieczenie, to ja to bardzo lubię i bardzo wiele przepisów już sprawdziłam. Niektóre też modyfikowałam z tych glutenowych na bezglutenowe, chociaż czasami jest trochę ciężej z tą ilością mąk, żeby je jakoś odpowiednio dobrać. Ale powiem Wam, że takie rozwiązania naturalnych słodyczy są naprawdę super, szczególnie właśnie jeśli to jest coś sprawdzonego, tak jak tutaj macie przepis sprawdzony. Ten chleb się trzyma, on nie potrzebuje jakby w sobie grama glutenu, bo go nie ma, yy, a jest pyszny i, i bardzo ładnie wygląda. Naprawdę jestem z niego dumna, on mi wyszedł bardzo dobry, bardzo lekki i cieszę się, że znalazłam ten przepis. Oczywiście możesz go zmodyfikować tak pod siebie, jeżeli na przykład chcesz dodać orzechy, no to dodaj orzechy, albo na przykład trochę czekolady, ale on naprawdę nie potrzebuje już cukru, szczególnie jeżeli macie takie dojrzałe banany, bo one mają właśnie najwięcej cukru w sobie. Tak wiem, ja mam content jedzeniowy i przepisowy i tak dalej, ale ja tak za bardzo nie lubię siedzieć w kuchni i spędzać nad jakimś jednym posiłkiem kilka godzin. I dlatego właśnie wybieram te proste, szybkie przepisy, bo uważam właśnie, że mniej znaczy więcej i takie najprostsze rzeczy mogą zyskać tak jakby swoją sławę. Jest też wyjątek, po prostu jeżeli jest jakaś okazja, no to wtedy, wiecie, wkładam moje całe serce w gotowanie i nie zważam na to, ile to trwa. I jeżeli będziesz próbować ten przepis, to daj znać, czy Ci wyszedł. No i napiszcie mi komentarz, czy podobał Wam się taki format, gdzie właśnie trochę mówię, trochę opowiadam o tym chlebie, pokazuję siebie, a nie tylko samo jedzonko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.